Hej wszystkim, z tej strony Szoren, a dzisiaj chciałem powitać Was w kolejnym breaku. A dzisiaj będziemy breakować produkt, który już był ripowany na kanale, ale tym razem podwójnie i stał się jednym z moich ulubionych setów. Jest to oczywiście Donruss z FIFA Women's World Cup 2023. Ogólnie to zakupiłem tego parę blasterków, więc tylko dwa pokażę na kanale, jako że też sobie ripuję personale w międzyczasie i otworzyłem już dwa blasterki. Udało mi się też wyciągnąć autograf z tej kolekcji. Taki bardzo, powiedzmy, bardzo ładny autograf, no jednak bardzo unikalny. Uśmiechnięta buźka na stickerze i też autograf nie wychodzi poza stickera, a karta sama w sumie jest też bardzo ładna, także bardzo się cieszę z tego autografu. A my zobaczymy, czy uda mi się wyciągnąć case hita albo kolejny autograf. Także przejdziemy od razu do ripowania tego produktu. Wiem, że nie jest on dość popularny i w Polsce, i u mnie, ale ja za to lubię bardzo go otwierać. I bardzo, bardzo mi się spodobał ten set. Także ja sobie będę dokupywać jeszcze blasterki. Nie będę ich już wrzucać na kanał. Chodzi o blasterków oczywiście. Za to jeśli mi się uda wyjąć hobby blaster, bo tutaj nie ma hobby boxa, jest blaster, to na pewno pojawi się on u mnie na kanale. Ale tutaj już będę musiał dokupić gdzieś z trzeciej ręki, powiedzmy, bo z eBaya. Także format jest podobny co do większości blasterów. Jeśli chodzi o paczki, czyli 6 paczek po 6 kart. Znaczy, no nie, jeśli chodzi o blasterki Panini oczywiście. I w tych paczkach są gwarantowane dwie numerowane. No i oczywiście inserty w każdej paczce z szansą na autograf, case hity, tak jak Intergalactic czy National Treasures. I chyba jeszcze maskotkę czy herby. Ale to już nie wiem, czy nie w hobby blasterze. Jeśli chodzi o blaster hobby, to poruszę ten temat, jak dojdę do właśnie blasterków hobby, bo na pewno chcę otworzyć chociaż jeden w swoim życiu, więc pewnie zgarnę sobie z eBaya jakiegoś. A tymczasem przechodzimy do tego breaka. Maria Paula Salas, Lena Ladwein, Hanna Wilson, Ria Percival, tu mamy Field Vision, Graham Hansen, I Peach Queens Emily Sonnett, również insercik. Także jeśli chodzi o takie case hity czy coś, to one będą zawsze jako czwarta karta, czy trzecia, zamiast czwartej bazówki. O, będą zawsze w środku paczki, a nie gdzieś na końcu czy na początku. Hwa Jonsson, nie jest to ten Son. Sheridan, Birenstein, Pelowa. No i to jest Net Marvels. O, ups, kamera mi odpadła, to zaraz to poprawię. I Ivana Andres. Tym razem start status limitowana do 299. Tylko sobie zasliwuję i już może nie w tego sliwa. O, także tego. Ok, jesteśmy z powrotem. Niestety <laughs> mój podest do nagrywania nie jest najstabilniejszym przyrządem na świecie dla takich rzeczy. No ale co, jakoś trzeba sobie radzić. Mateo, Klara, Linari, Benzina, prawie benzyna, Van den Donk, Star Status, tutaj Alisa Thompson i Field Vision Cecila Musovic, bramkarz dla Szwecji. Chciałem zobaczyć jakiegoś pinka, bo widziałem już blue do 99, jeśli chodzi o karty limitowane. Właśnie pinki też są limitowane chyba do 26. Debinha, Alvarado, Junji, Szabak, Peach Queens, Schuller i Ned Marvels, Megan Rapinoe. Kontrowersyjna postać, ale co.
Więc ja bym się ucieszył szczerze z kogokolwiek. A, i zapomniałem dodać, w tym secie też można znaleźć, jest, znaczy base set tego setu to jest 200 kart bazowych plus 25 short printów. No i te short printy chodzą po jakieś tam, wiadomo, są droższe i rzadsze. A no i Shimizu, Chanda, Silva, Wang Linlin, Star Status. I mamy dla Kolumbii, pewnie numerowaną, jest to Blue 96 na 99. Znowu mi kamera opada. Manuela Vanegas. Co jest z tymi sleeve'ami? Co to są za sleeve'y? Skąd ja to wytrzasnąłem? No niestety się nie trzyma już. Dobra, teraz mam nadzieję, że będzie ich dobrze. No i ostatnia paczuszka. Może trafimy jakiegoś case hita w takim razie. Tutaj. Skoro poprzednich się nie udało. Jan Glina. Ale chyba nie. Keira Walsh. Tuyet Dung. Kiozu. Minami. I Schuler. I jest to Silver. Gwarantowany. O tym zapomniałem wspomnieć. Gwarantowany silverek one per blaster. Także nasz blasterek. Fajnie, że wpadł blue. A my lecimy z kolejnym. No także raczej ta kolekcja już się nie pojawi u mnie na kanale. Dla większości pewnie będzie to ulga, bo nie powiem, nie jest to na pewno mainstreamowa kolekcja, więc będzie na pewno więcej, powiedzmy, męskich odmian tego sportu. Jody Brown, Grosso, Ayane, Thompson, Erickson, Sarcatus i Lindsey Horan, Field Vision.
Także no jak mi się gdzieś uda trafić, jak będę miał wolne środki i uda mi się gdzieś trafić na hobby blaster za jakieś przyzwoite pieniądze, to na pewno zainwestuję. Holmgard, Borgella, Cho, Hum, Peach Queens, Karachow. I mamy jakąś limitkę chyba. Jest to Karen Holmgard. Jest to Blue. 11 out of 99. Znaczy 11 na 99. Także very cool. Zamówiłem sobie jeszcze jeden blasterek z tego World Cupa, bo idealnie chciałem złożyć set bazówek z tej kolekcji. Tak naprawdę zobaczymy, jak wyjdzie. Correa, Vanegas, Katongo, Anderson, Blackstenius, Szwecja i Star Status Jessie Fleming. No tutaj nawet nie patrzę na tych Rukasów, bo nie wiem, czy jest czego szukać tak naprawdę. Znaczy na pewno jest czego szukać, tylko bo po prostu tutaj większość chyba kart ma znaczek rookie. Na pewno więcej niż w takich produktach jak właśnie Champions League czy tak dalej. Także no nie wiadomo do końca, kto jest takim pożądanym Rukasem. Gero, Miyazawa, nie przeczytam tego imienia i nazwiska. Hernandez, Blackwood, Field Vision i Vanina Correa, Peach Queens. Uwielbiam te inserty, uwielbiam w ogóle ten set. Nie przestanę o tym mówić. No, po prostu wszystko jest takie ładne i kolorowe. Według mnie. Desiree Scott, Mackenzie Arnold, Tutaj Julie Ertz, Jane. Tutaj to Toletti. Kolejny Schuler. Tym razem do 299. Także trochę unlucky. No, silverek chyba był. Więc tutaj będzie gwarantowany silverek. W ostatniej paczce zawsze jest najwyraźniej. No, a może jeszcze będzie jakiś case hit, kto wie. Chociaż już na to bardzo mało liczę. Mondesir, Hegering. O, nie ma. Rutler, Lamini, Amel Mari, Star Status i Silver Lieke Martens. No, także tak by się prezentowały te blasterki. Ja autografu nie wyciągnąłem tym razem, ale są 4 limitowane, 2 do 99 i 2 do 299, z czego jedna to jest insercik. No i parę insercików i dwa silverki również wpadły. Lieke Martens i Lea Schuller, która niestety zostanie zastąpiona w albumie przez tą limitowaną. Także trochę unlucky, bo też nie za bardzo znam ludzi, którzy chcą się wymieniać na tą kolekcję. Niewiarygodne, wiem. Więc no, zobaczymy, co ja z tym zrobię. Także no cóż. Tu sobie jeszcze sobie szybko schowam. Dzięki wielkie za oglądanie. A my widzimy się w kolejnym breaku. Cześć!